Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Ja nazywam się Beata Redzimska i jestem autorką bloga Moda na Bio, a dzisiaj właśnie chciałam poruszyć temat obręczy do łapaczy snów. Jak takie obręcze można samodzielnie przygotować, jakich materiałów skorzystać, bo oczywiście są obręcze takie standardowe, te na przykład kupiłam na Amazonie i to są obręcze, tutaj może nie widać, ale one są bardzo twarde, jak naciskam, rzeczywiście nie można ich zgiąć, one są bardzo, bardzo twarde, więc takie obręcze metalowe można sobie kupić na, przypuszczam, że na Allegro, akurat nie mieszkam w Polsce, więc ja korzystam z Amazona, właśnie na Amazonie. To są generalnie obręcze dość małe, 15-20 cm, no i w sumie wypadają dość drogo, więc ja już rzeczywiście kupiłam sobie taki kit takich obręczy, przerobiłam, obrobiłam i później zastanawiałam się, co dalej. Co dalej, jeżeli chciałam robić takie większe łapacze snów, jak znaleźć taką obręcz i nie przepłacać. I właśnie zaczęłam od szukania w różnych sklepach z materiałami do majsterkowania, więc tutaj ja akurat znalazłam swoje szczęście, jak to mówią Francuzi, w Bricoramie i teraz Wam pokażę różne typy materiałów i testowałam wiele z nich, nie wszystkie mi się sprawdziły i zaraz pokażę Wam, co mi się najlepiej sprawdziło. Więc ja kupiłam takie różne zwoje obręczy w Bricoramie, tak to wygląda, ale powiem Wam, tak może pokażę na przybliżeniu, co mi się sprawdziło, co mi się nie sprawdziło. Więc to są obręcze generalnie, ponieważ mam ich tyle, one mi się za bardzo nie sprawdziły. Natomiast właśnie w takiej formie też są obręcze, które mi się sprawdziły. A dlaczego mi się nie sprawdziły? To jest kwestia grubości druta, więc to jest drut 0,9 mm, czyli mniej niż 1 mm i on jest za miękki. Więc tak na zbliżeniu wygląda ten drut 0,9 mm, więc w zasadzie nie polecam, żeby go kupować, jakkolwiek no ja tutaj sobie przygotowałam jedną taką obręcz, która no w miarę tak trzyma, ale mam tutaj chyba z 7 czy z 8 grubości tego druta owiniętych i to może się sprawdzi przy małych łapaczach snów. Nie polecam do dużych, bo dużo będzie łatwiej zdeformować taką dużą obręcz. Ale ta obręcz jest tutaj, zobaczcie, taka dość miękka i ona niestety będzie się mocno wyginać, więc, że tak powiem, kupiłam testowo. Natomiast to wypada dość tanio, ale 0,9 mm nie polecam, dlatego że ten drut jest zbyt giętki i tego można od biedy zrobić coś takiego wielokrotnie owijając tą obręcz. Później ja to zabezpieczę szydełkiem, więc to będzie się trzymać, ale no nawet jeżeli użyłam 5 takich obręczy, no to 5 razy owinęłam i dopiero ucięłam później, no to to jest dość miękkie. Inny drut to jest 1,3 mm i to jest, o już zobaczcie dla porównania, pokażę to później na zbliżeniu, no jest dużo twardszy ten drut, 1,3 mm, no tak w miarę. Tutaj zrobiłam mniejszą obręcz, użyłam tylko 4 i ten drut jest już dużo bardziej, naciskam, ale to się tak nie zgina, więc 1,3 mm to jest w miarę dobre, to się nada, ale są lepsze. I takim najlepszym rozwiązaniem, jakie znalazłam, to jest drut 1,5 mm, bo ja mam takie właśnie obcążki, ale po prostu taki drut Ja ucinam obcążkami, zwykłymi obcążkami i tutaj na przykład ta obręcz jest już, ta obręcz to jest 1,5 mm. Wzięłam trzykrotnie i generalnie właśnie używam taką 3 razy, bo jeżeli z kolei za dużo owiniecie razy tą obręcz, no to później ciężko to jednak ogarnąć, ale w zależności od grubości druta, no czasami trzeba więcej tych okrążeń zrobić. No to jest dość miękkie. To nie mówię, jeżeli byście robili takie łapacze snów na zamówienie i miałyby być gdzieś tam transportowane, no to nie jest to zbyt wiarygodne, ale to pewnie już lepiej zainwestować w takie płatne obręcze, które są z solidnego drutu. Natomiast jeżeli chcecie to zrobić dla siebie, żeby wisiało Wam w domu, jeżeli chcecie poćwiczyć, to taka obręcz właśnie pozwoli Wam przerobić, czy stworzyć sobie portfolio, żeby pokazać właśnie gdzieś na Instagramie, żeby pokazywać próbki, to taka obręcz jak najbardziej, ona się sprawdzi, 1,5 mm i w ten sposób możecie też sobie dobrać właściwie wielkość obręczy indywidualnie i po prostu w zależności od potrzeb. Ta akurat obręcz ma 30 cm i to są trzykrotnie owinęłam, no ona jest dość giętka. Tutaj próbuję natomiast właśnie taki duży łapacz snów, ja tutaj generalnie właśnie pokażę Wam, jak to wygląda. On jest jednak dość miękki, dość elastyczny, ale też właśnie to, że jest ta szydełkowa serwetka w środku sprawia, że no to się w miarę trzyma. Widziałam na YouTubie, niektóre osoby używają koła do hula hop i później po prostu albo kupują białe koło do hula hop, albo owijają białą taśmą taką do maskowania, do remontu, więc i nawijają białą serwetkę, na to naciągają białą serwetkę, więc to jest też dobre rozwiązanie. Ja tutaj pokażę Wam właśnie, będę testować to. To jest ten drut 1,3 mm i taką dużą obręcz. I tutaj próbowałam, żeby ona była solidna. Mam 2, 4, 6. 6 grubości. Zobaczcie, ona się jednak dość zwija i w sumie ciężko mi dość było to opanować, żeby to się razem trzymało, ale będę to później zaciskać, bo to jest dopiero taki etap wyjściowy. Ja teraz będę właśnie, jak zaciskam i obwijam bardzo ściśle nitką, to się dużo lepiej trzyma. Niemniej właśnie taki drut 1,3 to jest chyba jeszcze, i to jest szczepiam taśmą klejącą, zanim szczepię definitywnie szydełkiem, bo w miarę jak po prostu obrabiam szydełkiem, zdejmuję tą taśmę klejącą, no bo to jest taka prowizorka, która pozwala mi po prostu ruszyć i jakoś ogarnąć na początku tą ilość druta. Natomiast chyba najlepiej mi się sprawdzał właśnie taki 1,5 milimetra drut i to jeszcze zwinięty kilka razy w koło. Ten łapacz jest dość elastyczny i można wykorzystać również jako taki obrus na stół, który nałożony jest płasko i który trzyma swoją formę również. No i teraz jak wygląda taki drut? Ja kupuję takie zwoje. Akurat kupuję zwoje troszeczkę grubszego druta, 1,5 mm, tylko akurat nie mam w tym momencie.
1,5 mm to jest coś takiego. On wygląda w ten sposób. Ja złączam po 3 grubości, czyli trzykrotnie owijam, ale mniej więcej właśnie w takiej formie możecie kupić. To jest około 40 czy 50 metrów długości. To znaczy ten 1,3, którego może tak do końca nie polecam, lepszy byłby właśnie 1,5, ale to jest 40 metrów, więc no sporo łapaczy snów Wam z tego wyjdzie i to jest około 8 euro we Francji płacę w Bricoramie, więc powiedzmy, no jest spora wydajność. Kiedy jeżeli kupuję pojedyncze obręcze, no to one dość drogo wypadają. Jeszcze jest właśnie inny drut, który znalazłam w Bricoramie i to jest 1,5 mm, ale drut ze stali nierdzewnej i on jest bardzo fajny. I powiem szczerze, mi się wydaje, że on ma dobre perspektywy, tylko jest jeden problem, który go w tym momencie póki co sprawił, że nie mogę z niego skorzystać. To jest to, że ja nie jestem w stanie go uciąć. Czyli drut ze stali nierdzewnej o grubości 1,5 mm. Tylko problem jest taki, że tymi obcążkami, tym co mam, nie jestem w stanie go uciąć, ale wydaje mi się, że gdybyście mieli narzędzie do ucięcia tego drutu, to tu nie trzeba owijać go 3 razy, tylko wystarczy jedna taka obręcz, on jest owinięty, właśnie sprzedawany właśnie w takiej formie. Po prostu się wyciąga z tego obramowania i przecina odpowiednią długość, tylko trzeba mieć czym. Więc teraz jeszcze pokazuję obcążki i w ten sposób po prostu ucinam drut. Ten drut dość prosto się po prostu ucina, tutaj żadnego wysiłku nie ma. To jest ten drut 1,3 mm, naciskam i mam odcięte i mogę w ten sposób właśnie jakieś metalowe obręcze mniejsze, większe tworzyć, sklejając boki taśmą klejącą i później serwetka to będzie i tak utrzymywać, więc można jakieś takie fajne, delikatne elementy przerabiać. 1,3 to już jest taka no minimalna, minimalna grubość, ale polecam 1,5. Natomiast ten tutaj ze stali nierdzewnej, która jest świetna, no, ona jest dość dużo bardziej stabilna, niestety nie udało mi się takimi obcążkami obciąć. Jeszcze jest jeden drut, od którego zaczęłam, a którego nie polecam, to jest drut cynowy. Znajdziecie taki drut, takie zwoje takiego drutu w działach kreatywnych, ale zobaczcie, naciągnęłam go na ten łapacz snów, który po prostu mogę w ten dowolny sposób właśnie niestety rozkraczać i no niestety nie polecam drutu cynowego. No i teraz jeszcze pokażę ten drut cynowy, no, który jest bardzo miękki, który po prostu no, znajdziecie go w takich działach z kreatywnymi detalami, ale no niestety nie warto go używać do łapaczy snów, no bo jak rozciągniecie, to cała praca idzie na nic, bo o właśnie on jest taki właśnie, można łatwo go zdeformować, więc to nie o to chodzi. To jest taki drut cynowy, to jest taki drut bardzo żółty i nie wiem, czy widać, o tutaj widać może właśnie, o wygląda w ten sposób i jest bardzo, bardzo miękki. No i no niestety tutaj cała praca, to była jeden z moich pierwszych łapaczy snów, a no niestety tutaj ta cała praca idzie jakby na marne. Natomiast ten drut żelazny 1,5 mm, o mogę w ten sposób naciskać i to się on wraca do swojej formy, więc ten łapacz snów trzyma swoją formę. Czy chociażby pokażę na białym tle właśnie ten drut.
Ten drut 1,5 milimetra, trzykrotnie owinięty albo dwukrotnie, w zależności od tego, czy ile mi zostało jeszcze drutu, mogę po prostu naciskać i on zachowuje swoją formę, więc po prostu no, to jest chyba najlepsze rozwiązanie. Najlepsze rozwiązanie, jeżeli szukacie czegoś w niskim budżecie, jeżeli szukacie czegoś, co macie dużą ilość zwoju i to Wam daje też możliwość tworzenia obręczy o dowolnych wymiarach, bo czasami przerobimy serwetkę, chcemy ją naciągnąć na obręcz i po prostu to nie jest standardowy wymiar, to nie jest te 20, 25, 30, ale więcej centymetrów i w tym momencie właśnie po prostu samodzielnie sobie możecie taką obręcz nawinąć i ta obręcz w miarę tanio wypada, natomiast no, jej wadą jest to, że ona jest dość giętka, ale no, że tak powiem, to jak się naciska, to w miarę fajnie się trzyma. Ta serwetka też nadaje taką formę i żeby to dawało formę idealnego koła, to ja właśnie tutaj w tym momencie przyczepiając serwetkę na taką obręcz, ja obliczam identyczną ilość oczek, którą przerabiam tutaj, czyli to są półsłupkami przyczepiam. Czy tutaj jest identyczna ilość, powiedzmy, że zrobię 10 półsłupków, 10 półsłupków, 10 półsłupków, czyli tutaj na przykład zaczepiam w punkcie zaczepienia 3 półsłupki, później robię 10 półsłupków, 3 półsłupki, 10 półsłupków, które owijam tylko wokół obręczy. W ten sposób mam równomiernie rozłożoną tą serwetkę i ona też trzyma taki kształt okrągły. Natomiast właśnie są jeszcze różne, są jeszcze obręcze bambusowe, są jeszcze obręcze, które można kupić na przykład na Amazonie czy na Allegro w formie gotowych kitów. To jest coś fajnego, żeby zacząć tworzenie łapaczy snów i to jest coś na pewno bardziej solidnego, natomiast to wypada dość drogo. Natomiast jeżeli chcecie tak zacząć i spróbować stworzyć sobie na przykład portfolio łapaczy snów, czy spróbować przerobić różne modele i chcecie, żeby to wypadało w miarę tanio, to można skorzystać z takiego drutu w Bricoramie. No i polecam ten 1,5 mm. No chyba że właśnie ten ze stali nierdzewnej jest bardzo fajny, tylko jest problem z tym, że takimi tradycyjnymi obcążkami nie da się przyciąć. No chyba że macie męża majsterkowicza. Mój mąż nie jest majsterkowiczem, więc no nie ma niestety narzędzi, które mogłabym tutaj wykorzystać. Natomiast, że tak powiem, na początek takie druty, takie obręcze 1,5 mm kupione w Bricoramie. Można sporo fajnych, to ja Wam pokażę właśnie, sporo łapaczy snów. Można sporo takich różnych łapaczy snów tworzyć i takie właśnie naciągnięte na obręcz serwetki. Im ta obręcz jest mniejsza, tym ona bardziej trzyma ten swój charakter, swój kształt. Tutaj mam też po 3, zawsze nawijam po 3 grubości druta, ale ona jest dużo bardziej stabilna, jeżeli to jest małe koło. A taka po prostu serwetka naciągnięta na obręcz, obrobiona oczkami półsłupka, no daje też fajną czy to podstawkę pod filiżankę, podstawkę na stół, więc po prostu można różne takie modele serwetek przerabiać i naciągać później na obręcz, czy właśnie robić taki łapacz snów już tutaj zrobiłam z z wstążeczkami, ale też można na przykład taki fajny, tak widzę na Pinterestie takie fajne motywy i muszę to zrobić, gałąź drewniana i kilka łapaczy snów zaczepionych i to daje taki fajny właśnie, taki fajny element. Więc to by było na tyle, co miałabym dzisiaj Wam do powiedzenia na temat obręczy. A ja dziękuję serdecznie, no i zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału.